Cześć, boże, witajcie, kochani. To już kolejna niedziela przed nami. Kolejny wstępniak w nowym 2024 roku. Zapraszam więc do, na przygotowanie do medytacji. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby to przygotowanie do medytacji. Było dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Znacie pewno tę modlitwę, kochani. Piękna modlitwa, której uczyliśmy się już na Katechecie od najmłodszych lat. Modlitwa, która wzywa Ducha Świętego i prosi, by pożytkiem dla nas było doczesnym, tu ziemskim i wiecznym. No właśnie to, co czynimy. Nasz Ojciec Założyciel ułożył taką modlitwę w duchu wynagrodzenia. Panie Jezu Chryste, w duchu miłości i wynagrodzenia ofiaruje Ci to przygotowanie do medytacji, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. To też piękna modlitwa, którą możemy ofiarować czynności danego dnia. A dzisiejsza Ewangelia to Marek, pierwszy rozdział, wiersze 14-20. Gdy Jan został więziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił, czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc obok jeziora galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami rzekł do nich Jezus, pójdźcie za mną, a sprawię, że się staniecie rybakami ludzi. A natychmiast, porzuciwszy sieci, poszli za nim. Idąc nieco dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza i brata jego Jana, którzy też byli w Łodzi i naprawiali sieć. Zaraz ich powołał, a oni, zostawiwszy ojca swego Zebedeusza razem z najemnikami w Łodzi, poszli za nim. Tyle Ewangelia, kochani, a to post, które który wybrałem, to brzeg jeziora. Brzeg jeziora. Przyszedł Jezus do Galilei i głosił Ewangelię Bożą przechodząc obok jeziora galilejskiego już Szymona. Jeśli ktoś był w ziemi świętej, to jeszcze nawiązanie do zeszłotygodniowego wstępniaka, to wie, że kafarnaum, o którym mówiliśmy przed tygodniem, jest nad jeziorem galilejskim. I jeśli byliście w Kafarnaum, czy też kawałeczek dalej przy kościele prymatu Piotra czyli kościółku pamiętniającym właśnie przekazanie władzy pasterskiej Piotrowi przez Jezusa to jesteście w stanie sobie kochani to topos jakim jest brzeg jeziora wyobrazić ten brzeg jeziora szczególny w którym właśnie mamy z jednej strony Kafarnaum kościół prymatu i mm, i ten brzeg, w którym wyobrażamy sobie, że było rozpalone ognisko i po zmartwychwstaniu apostołowie doświadczyli spotkania z Bogiem, z Bogiem żywym, z Jezusem, który pokonał śmierć, który nawet przygotował im na tym ognisku ryby. Kafarnaum, patrząc z tego brzegu na Kafarnaum, patrzymy na dom Jezusa. Zeszło tygodniowa medytacja. Patrząc na kościół Prymatu Patrzymy na władzę pasterską, którą przekazał Piotr. A patrząc na sam brzeg Jeziora Galilejskiego, wyobrażamy sobie spotkanie ze zmartwychwstałym, doświadczenie tego, że on żyje. I dzisiaj, kiedy proponuję Wam na topos, czy miejsce przygotowania do medytacji, wzięcie, czy miejsce medytacji, owo topos, brzeg Jeziora Galilejskiego to spróbujcie tak na nim usiąść, żeby właśnie widzieć dom Jezusa, czyli Jego człowieczeństwo, Jego normalne bycie, jedzenie, spanie, aktywności różne, pranie, ciuchów, relacje z innymi, spotkania, ale także w tym domu głosił, uzdrawiał choćby paralityka, którego przyniosło cztery i tak dalej, tak dalej. Czy uwalniał w synagodze, która była... W kafarnaum opętanego przez złego ducha. Kiedy patrzymy na kościół prymatu, to władza pasterska to przekazanie władzy Piotrowi. To Piotr dzisiaj, czyli papież Franciszek, który jest Piotrem dzisiaj, to Duch Święty, który mówi do kościoła przez Piotra, skoro mówi przez Piotra, czyli mówi przez Franciszka. Władza pasterska, która została przekazana, prymat Piotra, który został Jezusowi, przez Jezusa ustanowiony i szaleństwo dzisiejszego czasu w Kościele, kiedy ten prymat jest podważany, jest uderzany wątpliwościami, zamętem, który, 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 się ją, który jest siany w obliczu niezrozumienia choćby nauczania papieża Franciszka. I w końcu... Patrzymy na brzeg, gdzie Apostowie doświadczyli Boga Żywego, tego, że Jezus żyje, i w każdym z momentów, w których wydaje nam się, że Bóg umarł, że Jezusa nie ma, że zostałem sam, zostałam sama, to tam doświadczymy tego, że on pokonał śmierć i że żyje. Pięknej medytacji Wam życzę, kochani, proszę z całego serca Ducha Świętego, by przenikał Wasze serca, by zaprowadził Was do kafarnaum, do domu Jezusa jeszcze raz. By zaprowadził Was do kościółka prymatu, byście mogli doświadczyć tego, że każdy następny papież jest Piotrem, i w końcu doświadczyć spotkania ze Zmartwychwstałym. Pięknych Pięknej medytacji Wam życzę. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg, Szef Mogący, Ojciec i Syn Duch Święty, Amen. zostańcie z Bogiem. Do zobaczenia i do usłyszenia już w jednym słowie w poniedziałek.